Dawne czasy nie były podobne do tych, w których żyjemy, gdyż złe moce panoszyły się wówczas po świecie. A świat też nie był taki jak dzisiaj, bo teraz już nie tak łatwo natknąć się na złego ducha. Jednym z takich potworów był Och, leśny car. Opowiem wam o nim kazkę, żebyście mogli się przekonać, co to za jeden. Kiedyś, dawno temu, tak dawno, że nikt nie pamięta tych czasów, jeszcze zanim nasi pradziadkowie, a nawet ich dziadkowie przyszli na świat, żył sobie pewien biedak, który miał żonę i syna jedynaka. Chłopak jednak nie zachowywał się tak, jak powinien, będąc jedynym dzieckiem i podporą rodziców. Taki był z niego leń i próżniak, że Boże uchowaj! Nic nie robił, nie chciał nawet przynieść wody ze studni. Leżał tylko całymi dniami na piecu i przebierał węgle pogrzebaczem. Jeśli dali mu coś do jedzenia, jadł, a jeśli mu nie dawali, obywał się bez tego. Jego ojciec i matka bardzo się o niego martwili i mówili: synu, co my mamy z tobą zrobić? Przecież ty do niczego się nie nadajesz. Dzieci innych ludzi są dla rodziców wsparciem i pociechą, a ty, durniu, tylko chlepiesz za darmo. Ale to nic nie dawało. Chłopak nadal nie chciał nic robić, oprócz siedzenia na piecu i grzebania w popiele. Rodzice zamartwiali się o niego dniami i nocami. Aż w końcu któregoś dnia matka powiedziała ojcu: co możemy zrobić z naszym synem? Sam widzisz, że choć jest już dorosły, nie mamy z niego pożytku, a jest tak głupi, że niczego nie jesteśmy go w stanie nauczyć. Więc jeśli możemy go gdzieś wyprawić, wyprawmy go. A jeśli ktoś zechce go przyjąć na służbę, niech go przyjmie. Może znajdzie się ktoś, kto lepiej niż my zrobi z niego ludzi. Następnego dnia małżonkowie wysłali swojego syna do krawca, by nauczył się szyć. Chłopak przebywał tam 3 dni, ale potem uciekł i wrócił do domu rodzinnego, a tam znów usiadł na piecu, by zabawiać się grzebaniem w popiele. Ojciec sprawił mu za to tęgie lanie, po czym wysłał go do szewca, by nauczył się szyć buty. Syn jednak i tym razem uciekł. Ojciec znów go sprał i posłał do kowala, by nauczył się kuć młotem. Ale i tam chłopak nie wytrzymał zbyt długo. Co mógł zrobić jego biedny ojciec, gdy syn uciekł do domu po raz trzeci? Wiem, co z tobą zrobię, psi synu, oświadczył w końcu. Tym razem, ty leniwy trutniu, zaprowadzę cię do innego królestwa. Może tam w końcu uda ci się nauczyć czegoś przydatnego, zwłaszcza, że będziesz za daleko, by uciec do domu. Jak powiedział, tak zrobił i obydwaj wyruszyli w podróż. Szli wciąż dalej i dalej, po długich i krótkich ścieżkach, aż w końcu trafili do tak ciemnego lasu, że idąc nim nie widzieli ani ziemi, ani nieba. Gdy tak wędrowali przez puszczę, po jakimś czasie poczuli znużenie. Kiedy więc dostrzegli stojące przy drodze pnie ściętych drzew, ojciec powiedział: usiądę tu na chwilę, żeby odpocząć.
Powiedziawszy to, usiadł na pniu i zawołał: Och, jestem taki zmęczony! Jak tylko wypowiedział te słowa, nagle, nie wiadomo jak, z pnia wyskoczył mały, maleńki człowieczek. Był bardzo stary, cały pokryty zmarszczkami i miał długą, zieloną brodę sięgającą mu aż do kolan. Czego żądasz ode mnie, człowieku? Zapytał. Nagłe pojawienie się tej istoty wprawiło mężczyznę w osłupienie. Nikt cię tu nie wzywał, idź precz! Powiedział mu. Jak możesz mówić takie rzeczy po tym, jak sam żeś mnie tu wezwał? Spytał człowieczek. A kto ty jesteś? Spytał ojciec. Jestem Och, leśny car. Po coś mnie wezwał? Idź precz, ja cię nie wzywałem. Czyżby? Nie wzywałeś mnie, wołając Och? Powiedziałem och tylko dlatego, że byłem zmęczony, odpowiedział mężczyzna. A gdzież to się wybierasz? Spytał Och. Idę w szeroki świat, westchnął mężczyzna. Próbuję znaleźć kogoś, kto przyjąłby mojego przygłupiego syna na służbę. Może ktoś obcy nauczy go rozumu lepiej niż rodzice. Ale to nie jest łatwe zadanie, bo gdy wcześniej próbowałem go gdzieś wysłać, zawsze uciekał z powrotem do domu. Pozwól, że ja go przyjmę. Mnie na pewno uda się go czegoś nauczyć, zaproponował Och. Wezmę go pod jednym warunkiem. Przyjdziesz po niego, gdy upłynie rok i jeśli zdołasz go rozpoznać, będziesz mógł go zabrać. Jeśli jednak ci się nie uda, twój syn zostanie u mnie przez następny rok. Zgoda, odpowiedział ojciec. Obydwaj uścisnęli sobie dłonie, by dobić targu, a potem mężczyzna wrócił do domu, a Och zabrał jego syna ze sobą. Leśny car zaprowadził młodzieńca do swojego domu, do innego świata, do podziemnej krainy. Stała tam zielona chata z sitowia. Wszystko w środku też było zielone. Zielone ściany, zielone ławy, nawet żona Ocha i jego dzieci były zielone. Służącymi w tym domu były rusałki, również zielone niczym ruta. Siadaj, powiedział Och swojemu nowemu słudze. Zaraz dostaniesz coś do zjedzenia. Wtedy rusałki dały chłopakowi jeść, a on, choć jedzenie też było zielone, zjadł wszystko. A teraz, powiedział Och, zaprowadźcie go na podwórze. Niech narobie drewna i naniesie wody. Rusałki zaprowadziły chłopaka na podwórze, ale ten, zamiast porąbać drewno, położył się na nim i zasnął. Kiedy Och przyszedł zobaczyć, jak się sprawuje, powitało go donośne chrapanie uśpionego parobka. Wtedy leśny car chwycił go, przywiązał do drewnianej kłody, a następnie ją podpalił. Gdy i z drewna, i z chłopaka został już tylko popiół, Och rozsypał go, a wiatr rozniósł prochy na cztery strony świata. Z kupki kopciu wpadł na ziemię jeden spalony kawałek węgla. Och spryskał go żywą wodą, a wtedy stanął przed nim młodzieniec, cały i zdrowy, za to piękniejszy i silniejszy niż poprzednio.
Parobek znów dostał rozkaz, by narąbać drewna i nanieść wody, i kolejny raz poszedł spać zamiast wziąć się do pracy. Och i tym razem przywiązał go do kłody, spalił, prochy rzucił wiatrom, a jedyny węgielek, który pozostał, spryskał żywą wodą. Wtedy młodzieniec po raz drugi wrócił do życia. Nie był już jednak tym głupim ciamajdą co wcześniej, ale przystojnym i krzepkim kozakiem, jakiego ani słowa nie opiszą, ani sen nie wyśni, bo takiego można spotkać tylko w baśni. Jego służba u Ocha trwała przez cały rok, a kiedy ten czas dobiegł końca, ojciec wyruszył po swojego syna. Usiadł na tym samym pniu, w tym samym lesie co wcześniej i zawołał: Ochu! Och natychmiast się pojawił i powiedział: Bądź pozdrowiony i ty bądź pozdrowiony, Ochu. Czego żądasz ode mnie? Przyszedłem po mojego syna, odpowiedział mężczyzna. W takim razie chodź za mną. Jeśli rozpoznasz swojego syna, będziesz mógł go zabrać, ale jeśli ci się nie uda, będzie musiał służyć mi jeszcze przez rok. Mężczyzna poszedł więc z Ochem, a ten zaprowadził go przed swój dom, a potem rozsypał na ziemi garść prosa i natychmiast zbiegło się całe mnóstwo kogutów, by je wydziobać. Czy potrafisz wskazać mi, który z nich to twój syn? Zapytał Och. Ojciec patrzył i patrzył, ale na podwórzu nie widział nic oprócz ptactwa, a żaden kur niczym nie różnił się od drugiego. Więc nie był w stanie rozpoznać swojego syna. No cóż, rzekł na to Och, jeśliś nie rozpoznał swojego syna, będzie musiał zostać u mnie jeszcze przez rok. Mężczyzna musiał więc wrócić do domu sam. Gdy minął drugi rok, ojciec znów chciał zabrać syna do domu. Poszedł więc do lasu, stanął przy tym pniu co wcześniej i zawołał: Ochu! A Och znów się pojawił. Chodź ze mną, powiedział. Zobaczymy, czy tym razem rozpoznasz swojego syna. Potem zabrał mężczyznę do zagrody i pokazał mu całe stado baranów, podobnych do siebie nawzajem, jak jedna kropla wody do drugiej. Ojciec długo się im przyglądał, ale nie udało mu się wskazać swojego syna. Skoro tak, to możesz już wracać do domu, powiedział Och. Twój syn zostanie u mnie jeszcze przez rok. A przygnębiony mężczyzna z ciężkim sercem wrócił do domu. Minął kolejny rok i ojciec znów chciał iść do Ocha. Wędrował już przez jakiś czas, gdy spotkał na swej drodze starego człowieka o włosach białych jak mleko, którego odzienie również było barwy śniegu i lśniło jak słońce. Bądź pozdrowiony, dobry człowieku, powiedział. I ty bądź pozdrowiony, ojczulku.
A gdzież to cię Bóg prowadzi? Idę uwolnić mojego syna, który służy u Ocha. A jak on się tam znalazł? Wtedy mężczyzna opowiedział starcowi o tym, jak posłał swojego syna na służbę do Ocha i wyjaśnił, na jakich warunkach ten zgodził się go przyjąć. Oj, oj, odrzekł na to starzec w bieli. Ten, z którym będziesz musiał się zmierzyć, to nikczemny demon i może cię tak zwodzić bez końca. Wiem o tym, już dawno domyśliłem się, że to jakiś zły duch, odrzekł mężczyzna. Ale co mi przyjdzie z tej wiedzy, skoro nie wiem, jak sobie z nim poradzić? Czy możesz, drogi ojczulku, powiedzieć mi, jak mógłbym odzyskać syna? Owszem, mogę, odrzekł starzec. Więc proszę, pomóż mi, a będę się za ciebie modlił przez resztę życia. Wprawdzie nie miałem z chłopaka zbyt wiele pożytku, ale to wciąż mój rodzony syn. Słuchaj uważnie, powiedział staruszek. Tym razem Och pokaże ci statko gołębi. Nie patrz na te, które podfruną do ciebie, ale wskaż tego ptaka, który będzie siedział pod gruszą i skubał sobie piórka. To właśnie będzie twój syn. Wtedy mężczyzna podziękował staremu człowiekowi w bieli i poszedł. Stanął przy pniu i zawołał: Ochu! A wtedy Och się zjawił i zaprowadził go do swojej krainy. Tam rozsypał na ziemi pszenicę i wezwał swoje gołębie. Te natychmiast przyleciały, a było ich tak wiele, że nikt nie byłby w stanie ich policzyć. Wszystkie zaś wyglądały tak samo. Czy widzisz tu swojego syna? Zapytał Och. Jeśli go znajdziesz, możesz go zabrać. Jeśli nie, będzie należał do mnie. Prawie wszystkie gołębie dziobały pszenicę, ale jeden został z tyłu, pod gruszą. Stał tam z wypiętą piersią i skubał sobie piórka. To mój syn! Zawołał ojciec. Zgadłeś, możesz więc go zabrać, odpowiedział Och. Wtedy mężczyzna wziął gołębia w ręce, a ten zmienił się w przystojnego młodego mężczyznę, pięknego jak nikt na świecie. Uradowany ojciec uściskał i ucałował syna. Chodźmy do domu, moje dziecko, powiedział i poszli. Gdy tak wędrowali, zaczęli ze sobą rozmawiać. Najpierw ojciec spytał syna, jak mu się wiodło u Ocha, a on opowiedział mu o wszystkim. Potem przyszła kolej, by to on wysłuchał opowieści o tym, co jego tatko musiał wycierpieć. W końcu ojciec powiedział: Synu, co my teraz poczniemy? Ja jestem biedny i ty jesteś biedny. Czy naprawdę nic nie zarobiłeś przez te 3 lata? Nie martw się, drogi tatku, wszystko będzie dobrze. Widzisz tych szlachciców, którzy polują na lisa? Zmienię się w szarego charta i sam go złapię. Wtedy ci młodzi panowie zechcą mnie kupić, a ty sprzedasz mnie za 300 rubli. Tylko pamiętaj, że nie możesz oddać im mojego łańcucha. Jeśli zrobisz, jak mówię, zdobędziemy pieniądze i wszyscy będziemy żyć szczęśliwie.
Poszli więc na skraj lasu i zobaczyli charty goniące lisa. Choć psy biegły ile sił w łapach, rudy zwierz uciekał zbyt szybko, by mogły go złapać. Wtedy młodzieniec zmienił się w charta. Dogonił lisa i go zagryzł. Trzej szlachcice natychmiast przygalopowali w to miejsce. Czy to twój chart? Spytali ojca. Mój. To dobry pies. Chciałbyś nam go sprzedać? Jeśli dobrze zapłacicie, sprzedam. Ile żądasz? Chcę 300 rubli, ale łańcuch musi zostać u mnie. A po co nam twój łańcuch? My damy mu złoty. Dasz nam psa za 100 rubli? Nie. To weź 300 i daj nam charta. Szlachcice odliczyli należność, zabrali charta i ruszyli na dalsze łowy. Gdy znów dostrzegli lisa, oszczuli na niego swojego nowego psa. Ten zaczął ścigać zwierzę. A gdy zniknął myśliwym z oczu, zmienił się znów w człowieka i wrócił do ojca. Szli tak dalej przed siebie, aż w końcu ojciec powiedział: W sumie to wcale nie mamy tak dużo pieniędzy. Jak już naprawimy wszystko, co w gospodarstwie jest zepsute i zrobimy konieczne zakupy, nic nam nie zostanie. Nie martw się, drogi tatku, wszystko będzie dobrze. Niedaleko inni trzej szlachcice polują na przepiórki. Zmieni się w sokoła, a ty mnie im sprzedasz za 300 rubli. Tylko nie dawaj im kapturka. Poszli więc na równinę, a tam trzej panicze posłali sokoła, by schwytał przepiórkę. Tej jednak wciąż udawało się przed nim uciec. Ale gdy młodzieniec przemienił się w ptaka, złapał ją w kilka chwil. Młodzi szlachcice byli tym zachwyceni i spytali ojca: czy to twój sokół? Mój. To nam go sprzedaj. Jeśli dobrze zapłacicie, sprzedam. Ile żądasz? Chcę 300 rubli, ale kapturek musi zostać u mnie. A po co nam twój kapturek? My damy mu lepszy, godny cara. Targowali się przez chwilę, ale w końcu zapłacili 300 rubli, a potem posłali sokoła po kolejną przepiórkę. Ptak leciał za nią, a gdy był już daleko, zmienił się w młodzieńca i wrócił do ojca. Jak my się mamy utrzymać za taką sumę? Zapytał ojciec. Poczekaj chwilę, tatku, niedługo będziemy mieli więcej, odrzekł syn. Gdy dotrzemy do miejsca, gdzie odbywa się jarmark, ja zmienię się w konia, a ty mnie sprzedasz. Możesz dostać za mnie nawet 1000 rubli, ale nie wolno ci oddać mojej uzdy. Poszli więc do miasteczka, gdzie właśnie trwał jarmark. A kiedy byli już blisko rynku, młodzieniec zmienił się w rumaka gibkiego jak wąż i tak silnego, że trzeba było uważać, by kogoś nie kopnął. Ojciec prowadził konia za uzdę, a podkowy zwierzęcia tak mocno dzwoniły o bruk, że sypały się z nich iskry. Od razu znalazło się mnóstwo chętnych, którzy chcieli kupić tego rumaka.
Możecie go mieć za 1000 rubli, ale bez uzdy, powiedział im właściciel. A po co nam twoja uzda? My przecież możemy dać mu posrebrzane lejce. Czy nie wystarczy ci 500 rubli? Nie. Wtedy podszedł do nich cygan, ślepy na jedno oko. Ile chcesz za tego konia, dobry człowieku? Zapytał. 1000 rubli, ale musisz wziąć go bez uzdy. To za drogo. Nie przyjmiesz 500 rubli za konia razem z uzdą? Nie, znasz już moją cenę. Nie ustąpię. Dam 600 rubli. I cygan zaczął się targować, ale nie udało mu się obniżyć ceny nawet o 1 rubla. Niech będzie, powiedział w końcu, ale sprzedaj mi go razem z uzdą. Nie, cyganie, zbyt ją lubię, by ją sprzedawać. Czyś ty widział kiedyś, dobry człowieku, by ktoś sprzedawał konia bez uzdy? Jak miałbym go bez niej prowadzić? Mimo wszystko uzda musi zostać u mnie. Zapłacę ile zechcesz i dodam ci jeszcze 5 rubli, ale muszę mieć tę uzdę. Wtedy ojciec pomyślał, taka uzda warta jest najwyżej 3 hrywny. Skoro więc ten człowiek chce mi dać za nią 5 rubli, to czemu nie miałbym jej sprzedać? Dobili więc targu, a potem jeszcze wypili razem kielicha i każdy poszedł w swoją stronę, jeden z pieniędzmi, drugi z koniem. Jednak nabywca nie był prawdziwym cyganem, tylko ochem, który przybrał taką postać. Wsiadł na swojego wierzchowca, a ten niósł go ponad wierzchołkami drzew, ale poniżej nieboskłonu. W końcu znów znaleźli się na ziemi, w samym środku lasu. Och zaprowadził konia do swojego domu, po czym uwiązał go na zewnątrz, a sam wszedł do środka. Drugi raz ten psi syn nie ucieknie mi tak łatwo, rzekł Och do swojej żony. Następnego dnia zaprowadził konia nad rzekę, by go napoić. Ten pochylił głowę, zanurzył pysk w wodzie i natychmiast zmienił się w okonia, po czym zaczął płynąć w dal. Gdy Och to zobaczył, przybrał postać szczupaka i zaczął gonić rybkę. Jednak kiedy już miał ją pochwycić, okoń nagle się odwrócił, wystawił kolce i odwrócił się do ścigającego ogonem, tak, że ten nie mógł go złapać. Szczupak podpłynął więc trochę bliżej i zawołał. Rybko, rybko, odwróć się, bo pomówić z tobą chcę. Co chcesz mówić, powiedz śmiało, stąd cię słyszę doskonale, odpowiedział okoń. Ścigali się tak przez jakiś czas, aż w końcu szczupak znów dogonił okonia. Rybko, rybko, odwróć się, bo pomówić z tobą chcę. A okoń znów wystawił płetwy i odpowiedział. Każde słowo twe rozumiem, chcesz coś mówić? Mówże, kumie. W końcu okoń podpłynął do brzegu, gdzie akurat stała carówna i bawiła się gałązką jesionu. Rybka zmieniła się w złoty pierścień z granatami. Kiedy dziewczyna go dostrzegła, od razu wyłowiła go z wody patykiem. Potem zaniosła go do domu i uradowana pokazała go swojemu ojcu, mówiąc: Spójrz, tatku, jaki śliczny pierścionek znalazłam. Wtedy car ucałował córkę, a carówna wciąż patrzyła na swój piękny pierścień, zastanawiając się, na który palec najlepiej będzie go włożyć.
Niedługo potem herold oznajmił, że pewien kupiec przybył do carskiego pałacu. I tym razem był to Och w przebraniu. Żeglowałem na jednym z moich okrętów, powiedział Och, i nagle złoty pierścień z granatami, który wiozłem dla cara mojego kraju, wpadł do wody. Czy może któryś z twoich służących nie znalazł tego klejnotu? Nie, ale znalazła go moja córka, odrzekł car. Posłano więc po carównę, a gdy przyszła, Och zaczął ją prosić, by oddała mu pierścień. Jeśli nie przyniosę tego pierścienia, mój pan każe mnie zabić, mówił. Ale carówna i tak nie chciała oddać pierścienia. Wtedy sam car przemówił do niej tymi słowy. Córeczko, oddaj mu ten pierścień. Nie możemy przecież pozwolić, by temu człowiekowi stała się przez nas krzywda. Rozkazuję ci go oddać. Wtedy Och znów zaczął prosić i błagać carównę, mówiąc: dam ci wszystko, co zechcesz, ale oddaj mi pierścień. W takim razie nie będzie ani mój, ani twój, powiedziała carówna i rzuciła pierścień na ziemię. Ten zmienił się w garść ziaren prosa, które rozsypały się po posadzce. Och natychmiast zmienił się w koguta i zaczął dziobać nasiona. W końcu zjadł wszystkie, oprócz jednego, którego nie zauważył, bo potoczyło się pod podeszwę bucika carówny. Gdy kogut skończył dziobać ziarna, wyfrunął przez uchylone okno i tyle go widzieli. Wtedy ostatnie ziarenko prosa zmieniło się w młodego mężczyznę o tak pięknej twarzy, że carówna z miejsca się w nim zakochała. Od razu zaczęła błagać cara i carycę, by pozwolili jej poślubić młodzieńca. Tylko on może dać mi szczęście, mówiła. Bez niego moje życie już zawsze będzie puste i smutne. Przez pewien czas car tylko marszczył brwi i nie chciał wydać córki za prostego człowieka, ale w końcu dał się przekonać. Włożył na głowę carówny i jej ukochanego ślubne wieńce i zaprosił wszystkich poddanych na ucztę weselną. I ja tam byłem, miód i piwo piłem, co do ust nie trafiało, po brodzie mi spływało, lecz moje serce i tak się radowało.
Music Bay Preview.